Siemanko, witajcie. <clears throat> Kurczę. Trochę się załatwiłem, wiecie. Ale nic, kręcimy golenie. A dzisiaj próbujemy tego typa. To jest Gillette. Coś tam Guard. I teraz zobaczcie, jak jest zbudowane. Ma tylko dwa nożyki, nie pięć. Tutaj jest ten pasek nawilżający, a tutaj dodatkowo jest taka jakaś gumka, która niby ma poprawiać jakość golenia. To nie jest maszynka, która się rusza gdzieś na boki. Tutaj jest w miarę sztywna. Jakość wykonania, tak jak mówiłem, widać tutaj te wszystkie odlewy. Także no taka zwykła. No i tutaj jest taki trymerek jeszcze od tej strony, żeby sobie coś tam porobić. Także ogolimy się tym, zobaczymy, jak będzie działać. Ja mówię, ja polowałem na nią, ale nie kupiłem, dopiero udało mi się kupić za 49 zł cały zestaw, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, gdzie była ta maszynka, jeden na ostrze, ten kapturek taki na maszynkę i co tam jeszcze było? Aha, no i to nie była pianka, tylko żel do golenia. Mydełko Argal. Jedziemy, słuchajcie, takie kolory dziwne mi tu wychodzą, ale mi tu mocno prześwietla to dookoła ten LEDa. I wyglądam trochę jak zombie. Więc tak, jestem w Szwajcarii. Przyleciałem wczoraj. Zostaję do piątku. Dzisiaj jest czwartek rano. Będą pewnie dwa golenia. I zobaczymy. Wydaje mi się, też nie patrzyłem, że te nożyki nie pasują do przynajmniej ten, który jest tutaj założony. Wydaje mi się, że może nie pasować do tej drugiej maszynki. Także najpierw sobie zrobimy tym trymerkiem.
No. Ciekawe. Powiem tak, dużo, dużo lepiej idzie ta maszynka, w sensie nie jest taka ciągnąca. Jeżeli chodzi o jakość, no to zaraz zobaczymy jeszcze, ale na pewno jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie, to jest, że ona naprawdę idzie tak łagodnie i tak płynnie, bym powiedział. W zaroście. Zaraz zmyję, to zobaczymy, co tam jest pod spodem. No powiem wam, że na pierwsze przejście to nawet nie ma biedy. Wydaje mi się, że jest całkiem nawet nieźle w porównaniu z tamtą pięcioostrzówką. Ogólnie jest nieźle nawet. Zrobimy jeszcze raz pod włos. No i zobaczymy, jak to będzie. Wypłukuje się ok, tylko że powiem wam, że jest lepiej niż po tej pięcioostrzówce. Naprawdę spoko idzie ta maszynka. No, jest dużo lepiej niż po tej pięcioostrzówce. Także ten skinguard, to się chyba skinguard nazywa.
Mimo że ma tylko dwa ostrza, to powiem Wam, że jest lepiej. Nie jest idealnie, ja to spróbuję jeszcze porobić na szczęce. Ale też nie będę się już, wiecie, upierał, żeby się nie wiadomo jak dogolić tą maszynką. Bo chodzi mi o to tylko, żeby być w miarę. Bardzo leciutka jest, taka śmiesznie się ją trzyma. Ale ma tutaj takie te gumki, także trochę to pomaga. Wypłukiwanie, powiem Wam, że całkiem spoko. Nie ma biedy. Zamykamy, kończymy golenie, wkładamy maszynkę. No powiem Wam, że jestem zaskoczony. Naprawdę nie ma biedy. Nie ma źle. Jest zdecydowanie w mojej opinii lepsza niż ta pięcio. Tylko teraz tak zauważyłem jeden problem, który muszę naprawić. No tutaj TKS-y. Dobra. Trochę gorzej się tym to robi, ale to tak. Także ten skinguard, no powiem Wam, że okej. Na pewno bardziej okej niż ta pięcioostrzowa. Ta pięcioostrzowa nie dość, że ciężko się ją ciągnie, bo duży opór stawia, to naprawdę wcale nie goli lepiej niż te dwa ostrza. Po co oni tam tyle tego napchali, nie wiem. Także no, jeżeli będę jeździł i będę miał cały czas taką fazę na te wyjazdy takie krótkie, to zdecydowanie ta maszynka. Nie ta pięcioostrzowa. Po goleniu Westman Darkman. No i tyle. Trzeba zasuwać na śniadanie i do biura.
A, świetny zapach. Chociaż mało czuję. Także tak sobie trenuję Travel Light. I trochę przegiąłem, trochę się za mocno wkręciłem, bo takiego lighta zrobiłem, że zapomniałem zabrać ładowarki do laptopa. No ale jestem tutaj w biurze, także chyba jakąś znajdę. Także co? Trzymajcie się. Pozytywnie. Ogólnie pozytywnie. I jesteśmy w kontakcie. Do następnego.